Moje kochane, moje naleństwo kochane. Będziemy sobie jeść? Wiecie, mamy szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I dzisiaj przyjdą rodzice chrzestni Majusi. Mamusia zrobiła jedzonko i zaraz będziemy jadły słoiczek. Ja standardowo zrobiłam sałatkę gyros. Chyba najlepsza rzecz, jaka może być. Kto się tak ładnie bawi? Kto się tak ładnie tu bawi? Ślicznie. A g g g g g. A g g g g g. Tak. Powiem wam, dzisiaj jest piękna pogoda, a jutro są moje urodziny. Ciekawe, czy ktoś będzie pamiętał. Dzisiaj mam na sobie sukieneczkę od Klaudiusi. Yy... Zajebiście się czuję w tej grzywce, więc specjalnie nagrywam, żebyście mogli zobaczyć, jak zajebiście wyglądam. Teraz założymy piękny śliniaczek, żeby nie zabrudzić sobie. Ale ty jesteś mądra dziewczyna, myślisz, ty wiesz wszystko, żeby podnieść głowę i te sprawy. Mama zrobi ci coś pysznego, coś zajebiście pysznego, mm, takiego dobrego. Majusia? No tak, zaraz będziesz jadła. Na co masz dzisiaj ochotę, pysiaczku? No, ostatnio jadłyśmy co? Marchewkę i była pyszna, bardzo ci smakowała. Brokuły to już tak zjadłaś, ale niechętnie, ale zjadłaś. Marchewkę z jabłuszkiem. Niam, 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 bardzo ci smakowała, prawda? To co dzisiaj jemy? Może bananka? Bananka już smakowałaś? Nic ci po nim nie było, takiego prawdziwego, to może teraz ze słoiczka. To dzisiaj zjemy bananka, ok? Belka. Mm, ale pachnie. Zobaczmy twoją reakcję. Takiego bananka to ty jeszcze nie jadłaś. Co? Dobry? Spoko? Mmm, ale pycha. O, chyba smakuje.
Ale dobre. A, pięknie. Jeszcze? Widzicie, jak sama otwiera buźkę? Pięknie jesz, nie? Powiedz, ja pięknie już jem. Jak jej smakuje, to otwiera buźkę, jak jej nie smakuje, to nie otwiera, nie? Powiedz. A! Gdzie jest Majucha? Na spacerku jest? Majucha? No dawaj. Majuś. Czekaj, ciebie w ogóle widać tu? Coś tam widać, ale prawie nie widać. Dawaj. Ale co ty robisz? Co ty robisz? Jak szykujemy stół razem, nie? My razem, bo Majusia nie chciała samotnie siedzieć na bujeczku. Tak? Sama? Bujeczek? Nie? Dzisiaj przyszli rodzice chrzestni Majusi. Będziemy robić sobie grilla. Tatuś!
Nożem macha jak jakiś ten z kurde.
Nie rób tak, bo ona będzie też płakać. No weź, bo ona przejmuje twoje emocje. Weź, zacznij się śmiać. <laughs> No weź, Rafał, przestań, bo dziecko będzie płakać, no. Jedziemy sobie z tatusiem. Gdzie? Nad zalew?
Nad zalewik.
Kto miał drzemkę? Hej! Cześć! Dzień dobry!
Joszka?
Ti, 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 ti. Majuś! Maja! Dzień dobry! Dzień dobry!
Hmm.
Co?
Mówię, że chłodnawa ta woda jest.
Rzeczywiście, nie jest za ciepło.
E.
<laughs> Nie. Tak czy nie? <laughs> I co, Majucha?
Idziemy głębiej? E, jak się już te nogi włoży, to, to już jest okej.
Ja bym jej chyba nie kąpała dzisiaj, bo ona się przeziębi jeszcze. Jest za zimno. Nie? Nóżki mogę pomoczyć, ale więcej nie.
Chyba, chyba tak.
Boże, pokaż.
Jest?
Tak.
No.
Patrz teraz. Nie, nie fajnie. Dziękuję. Dzień dobry. Gdzie Majucha jest? W Gdańsku jest. Jest tatuś w Gdańsku. Idziemy gdzie?
Tutaj, w lewo.
Na jedzonko.
Pierwsze urodziny z moją córeczką i z moim przyszłym mężem. Generalnie e, tak, jutro też mamy wolne. I co?
Jutro dalej świętujemy.
Jutro dalej świętujemy. Imprezka z ciocią Julcią i wujkiem Dawidem też była fajna. Mówię ciocią Julcią w imieniu Mai. Chłopcy sobie zabalowali. Ostro, bardzo ostro. Ale nie nagrywałam, bo są też takie momenty, w których po prostu nie chcę nagrywać. Majucha! Nie bój się ekspresu. A my sobie ze starym malujemy kolejne obrazy. Dzisiaj mamy ósmego lipca. Pokażę Wam efekt końcowy, jak skończymy. Ja swój obraz już skończyłam. Rafał jeszcze jest w trakcie. Gdzieś mi zniknął. Ogólnie taki mniej więcej miałam zamysł.
Mój drugi obraz dzisiaj, czyli Pani w deszczu. Rafał dalej robi swój.
A, już skończyłem. Już mi się nie chce.
Pokaż. Śliczny. Tylko podłogę musisz umyć.
O Jezu.